Księża dzieciom czyta ksiądz Piotr. Pewien człowiek zabłądził na pustyni i od dwóch dni wędrował wśród niekończących się rozgrzanych słońcem piechów. Był już u kresu sił. Niespodziewanie ujrzał przed sobą sprzedawcę krawatów. Nie miał on przy sobie nic innego, jedynie mnóstwo krawatów. I natychmiast próbował sprzedać jeden z nich człowiekowi umierającemu z pragnienia. Wyczerpanemu i spragnionemu wędrowcy handlarz wydał się szalony. Czy ktoś przy zdrowych zmysłach próbowałby sprzedać krawat człowiekowi łaknącemu jedynie wody? Sprzedawca wzruszył obojętnie ramionami i ruszył w dalszą drogę. Przed zapadnięciem zmroku znużony wędrowiec, już z wielkim trudem poruszający zbolałymi nogami, uniósł głowę i osłupiał. Znajdował się przed elegancką restauracją, obok której stał szereg samochodów. Budynek był okazały, a dookoła niego rozciągała się pustynia. Z trudem dowlókł się do drzwi restauracji i prawie mdlejąc z pragnienia wyszeptał: litości, wody. Przykro mi, proszę pana, rzekł ze współczuciem uprzejmy Szwajcar. Nie przyjmujemy gości bez krawatów. Drogie dzieci, czy ktoś z was kiedykolwiek w swoim życiu musiał zrobić coś niedorzecznego? Czy musieliście zrobić coś takiego, co na pierwszy rzut oka wydawało się nie mieć sensu? Bo do czegoś takiego został zaproszony bohater naszej dzisiejszej bajki. Popatrzcie, był bardzo spragniony. Chciało mu się tak bardzo, ale to bardzo pić. A napotkany sprzedawca chce mu wcisnąć krawat. No niedorzeczne, no bezsensowne. No chyba się ze mną zgodzicie, że temu spragnionemu krawat nie pomoże. Krawatem się nie napijesz. No chyba, że komuś się uda, to niech się zgłosi do mnie, to może o jakiejś nagrodzie pomyślimy. Ta propozycja sprzedawcy wydawała się nielogiczna. Jest jednak w tym wszystkim jedno ale. Ten sprzedawca wcale nie proponował napoju spragnionemu, ale oferował mu coś, co go do wodopoju przyprowadzi. Coś, co mu do tego wodopoju da wstęp. Bo przebył już tę drogę prawdopodobnie nie raz, bo był bogatszy o te życiowe doświadczenia. Spędził na tej pustyni więcej czasu niż ten nasz spragniony bohater. Po prostu znał to miejsce jak własną kieszeń.
Kochane dzieci, do kogo jest podobny ten nasz dzisiejszy bohater? Z kim on się wam kojarzy? A nie jest tak, że w tym spragnionym bohaterze bajki odnajdujecie siebie samych? Jak wielu sytuacji nie rozumiecie jeszcze jako dzieci, a rodzice wam tłumaczą, żeby sprzątać po sobie, żeby myć ząbki, żeby przykładać się do obowiązków szkolnych, żeby ładnie zachowywać się w kościele na mszy świętej. Każdy z nas może zobaczyć siebie samego w tym spragnionym bohaterze naszej bajki, który miał zrobić coś, co nie do końca wydawało się ani fajne, ani przyjemne, ani nawet logiczne. Ja na przykład pamiętam taką sytuację z mojego dzieciństwa, jak byłem takim małym dzieckiem. Nie wiem, czy jeszcze do szkoły chodziłem, może do przedszkola. Jeździłem rowerem. No i jak to w rowerze są hamulce, z reguły dwa. Jeden do tylniego koła, drugi do przedniego. I mama mi powtarzała: Piotrusiu, na razie nie hamuj tym przednim hamulcem, używaj tylko tego tylnego. A jak podrośniesz, to wtedy będziesz sobie używał i tego przedniego. No i jak mi tak mama naopowiadała, to ja byłem tak bardzo zaciekawiony, co to ten przedni hamulec jest. I oczywiście, niestety go wypróbowałem. Mówię niestety, bo pewnie domyślacie się, jak zakończyła się ta moja przejażdżka rowerowa. Z hamowaniem przednim hamulcem. Drogie dzieci, tak już jest w naszym życiu, że aby dorosnąć, potrzebujemy pomocy innych. Pomocy naszych rodziców, którzy chcą dla nas jak najlepiej. Stąd właśnie te różne zakazy, nakazy, prośby. Być może my ich na razie nie rozumiemy, ale starajmy się je przyjmować z takim zaufaniem, bo przecież nasi rodzice, nasi dziadkowie, wychowawcy, nauczyciele, katecheci przeżyli troszkę więcej czasu na tej naszej, odwołując się do dzisiejszej bajki, ziemskiej pustyni. I naprawdę bardziej znają życie i chcą nas tego życia nauczyć. Tak, kochani, bo życia trzeba się nauczyć. Trzeba nauczyć się żyć, bo przed nami długie życie. Chwilę tu na ziemi, a potem na wieki, już w niebie. Dlatego, drogi słuchaczu, z zaufaniem przyjmuj te czasami nielogiczne krawaty ziemskie, tak żeby kiedyś wejść do niebieskiej restauracji życia wiecznego. Dobrej wędrówki po pustyni naszego życia, kochane dzieci. Szczęść wam Boże.